Witam serdecznie. Gołąbki już poklute. Praktycznie już wszędzie. Została jedna para, która ma jajka naklute. Także tam koledzy się pytali, czy będzie coś do odstąpienia też gołąbków. Myślę, że będzie na pewno. Sporo, sporo gołąbków. Myślę, że tak około 20 na pewno będzie do odstąpienia. W całej hodowli 4 pary miały puste jajka. Tam pojedyncze sztuki się zmarnowały, bo to wiadomo, gdzieś te roczne samce wchodziły do celi, wyrzucały jajka pobite. Młode już praktycznie są do obrączkowania już. Dzisiaj może już nie, ale jutro już będą do obrączkowania. Także praktycznie 90% gołąbków wygląda w ten sposób. Są praktycznie po jednym gołąbku, w niektórych celach są po dwa młode, po dwa młode. Te są akurat pojedynczo. Tam patrzę, gdzie tutaj jakie są z lepszych gołąbków już nie było po prostu co wyrzucać. Nie było co likwidować. Wszędzie po jednym. Tutaj też jeden. Wszędzie po jednym. Praktycznie gołąbki są popodkładane. Wszystko jest to samo. No naprawdę, nie? Ten jest taki troszeczkę mniejszy, ale nie dużo. Tutaj zobaczymy jeszcze. O. Jeden z mniejszych. Także praktycznie wszystko się wykluło w 3 dni. Także tak to wygląda. Karma, dostają teraz karmę dosyta. Dzisiaj dostały karmę z burakiem czerwonym. Dostały witaminki, o, tutaj są dwa. Także już pojedyncze gołąbki mają po dwa. Także jest, mi się wydaje, że dobrze są utrzymane ptaki. Myślę, że za 3 tygodnie gołąbki będą już gotowe.
Już byczki. Także wszystko, proszę zobaczyć, hodowcy wiedzą, że ten puch jest super sprawą. Jak gołąbki mają puch, to i mają dobre upierzenie. Tu też są dwa. To już pojedyncze. O. Także czy po jednym, czy po dwa gołąbki wyglądają, mi się wydaje, że super. Także są stare gołębie zdrowe. Także tak to wygląda. Co tu mogę jeszcze powiedzieć? Z gołąbków lotowych zostaje w gołębniku około 20 sztuk. Około 20 sztuk dla mnie. Gołąbki będą obrączkowane. O, tutaj są takie najpóźniejsze. Małe. O. Ale to już jest 5% takich gołębi. Także tak to u mnie wygląda. Gołąbki dostają co drugi dzień sok z warzyw, Toliamin Forte, Wispumin. Także to tak jest przemieszywane. Grid do oporu dostają. Najważniejsze, żeby gołąbki dostawały dobrą karmę. Tutaj tak to wygląda, te gołąbki się tak płoszą. Dzisiaj się te gołąbki tak płoszą ze względu na to, że w odwiedzinach jest dosyć dobry hodowca z Kartuzy Żukowo. Nie wiem, może byś kolego się przedstawił.
No to myślę, że nas koledzy znają, bo latam w spółce z Marcinem Porwickim. Ja się nazywam Marcin Kaszubowski.
Myślę, że po głosie każdy pozna.
Tak, tu odwiedziłem dzisiaj Marcina. I tak przy okazji mówię, nagram Marcina, żeby się trochę pokazał też hodowcom.
Nie tylko Marcin Porwicki ma kamerzystę, ja też dzisiaj wynająłem.
Tak.
Także tak to koledzy wygląda. Te gołąbki tak wyglądają. Z rozpłodu tutaj są gołąbki już przeniesione. Gołębie z rozpłodu już mają drugie jajka. Także tak to wygląda. Gołąbki się trochę pozderzały. Zestresowały się. Myślę, że gołąbki są, jak to się mówi, w dobrej kondycji. Dzisiaj miałem już wypuszczać, ale ze względu na to, że Marcin przyjechał do mnie, pierwszy oblot będzie jutro. Zobaczymy, co ten jaszcząb w tym roku tutaj nam pokaże i ile z tych gołąbków będzie do straty przeznaczone.
Także tak to wygląda u mnie na ten temat. Także zapraszam serdecznie do subskrypcji mojego kanału, łapka w górę. Jeszcze o konkursie, bo Marcin Kaszubowski z Prowickim zrobili konkurs na wiosnę. Ja też tak zrobię. Z Bogusiem doszliśmy do porozumienia i przeznaczymy 4 gołębie. Dwa gołębie z mojej hodowli, dwa gołębie z Bogusia hodowli. Będą przeznaczone na konkurs. Także można już wpisywać pod filmikiem swoje, można powiedzieć tak, jaki oddział, kto z jakiego oddziału jest, jaki najlepszy sukces, co osiągnął, w jakim oddziale. No to kto coś ma do pochwalenia, żeby napisał. Czy ktoś lotuje już kilkanaście lat, czy dopiero zaczyna. Miło poczytać po prostu, z kim kto ogląda nasze filmiki. A gołąbki na pewno będą konkretne. Także te gołąbki, które tu są, wiadomo, ja robię już tą segregację tych gołąbków dosyć długo, także tu nie ma, tu są w tym gołębniku 4 rodziny gołębi sprawdzonych w lotach, z wynikami, ich dzieci, ich wnuki. W rozpłodzie tak samo nie mam dużo gołębi, ale mam konkretne gołąbki, które miały ich rodzice dobre wyniki. Mam swoje gołębie już wrzucone do rozpłodów konkretne, także nie ma, jak to się mówi, lipy w gołębnikach. Także zapraszam. No może jeszcze tutaj, tak jak mówiłem, te 4 gołąbki będą przeznaczone, ale doszliśmy z Bogusiem do takiego wniosku, że te 4 gołąbki będą wylosowane dla jednego hodowcy. Nie tam, że pojedynczo gołąbki będą rzucone po różnych gołębnikach, tylko 4 gołębie będą do jednego hodowcy przeznaczone. Wtedy taki hodowca, który będzie miał te 4 gołąbki, zobaczy sobie, czy te gołębie są coś warte. Bo wiadomo, jeden gołąb albo go jaszcząb złapie, albo coś mu nie wyjdzie w lotach i człowiek nie wie, z czym miał do czynienia. A tak 4 gołąbki to już będzie taki solidny sprawdzian dla gołębi. Tak mi się wydaje. Że tak po prostu doszliśmy do wniosku, że 4 gołąbki to będzie coś konkretnego. Także zapraszam jeszcze raz do subskrypcji, łapka w górę, jeśli się Wam podobają nasze filmy. Dziękuję bardzo, dobry lot.